Witam Was, kochani, z tej strony Jakub Żak. Dawno coś dla Was nie nagrywałem, mam straszne urwanie głowy ostatnio, ale dla Was taki krótki film, w sumie bardziej moje przemyślenie. Kilka lat temu mój wtedy bardzo dobry przyjaciel poradził mi, byśmy zainwestowali kilkanaście tysięcy złotych w bitcoina. Przyznam szczerze, wtedy to były bardzo niskie kursy, wbrew pozorom na pewno większe niż jak startował bitcoin, ale to było może kilkaset chyba dolarów, nie pamiętam, nie chcę skłamać. W każdym razie no, na pewno dużo, dużo mniej niż teraz obecnie. Czy nawet może kilkanaście to było dolarów, nie pamiętam. No i cóż, nie ukrywam, po tym jak mi to wytłumaczył, że jakieś koparki, podłącza się do internetu, gdzieś się to wcina, gdzieś to się wpina, coś tam się robi, to się prąd ciągnie, ciągnie i robi bitcoiny, kryptowalutę. Wtedy dla mnie to było nie do pomyślenia w ogóle, co ten koleś do mnie gada, co to za pierdoły, bo nie umiem inaczej powiedzieć. I nie ukrywam, temat zostawiłem. Brzydko mówiąc, olałem. Stwierdziłem, że to jest jakieś w ogóle ściema, kolejne jakieś tam wymyślanie jakiegoś nowego koła. Wtedy do mnie nie dotarło to, że kryptowaluty nie mają w niczym pokrycia. Bo cały czas wtedy miałem jeszcze przekonanie, że waluta moja, czy jakakolwiek waluta, głównie dolar amerykański, który wtedy się opierałem, grając na jakichś różnych giełdach i jakichś różnych rzeczach, ma pokrycie w złocie. Że przecież to złoto za nim stoi, to przecież to jest takie piękne. Aż zrozumiałem prawdziwy fakt, coś prawdziwego, coś, co jest totalnie sprzeczne z tym, co myślałem, mianowicie dolar nie ma już żadnego pokrycia. Dolar nie ma już żadnego pokrycia od 71 roku, kiedy zniesiono parytet złota. I dopiero niedawno to dorozumiałem. Kilka miesięcy temu zacząłem o tym szukać, czytać, że faktycznie to nie ma znaczenia, czy mój dolar ma pokrycie w złocie, czy też bitcoin ma pokrycie w złocie, czy też go nie ma. Bo tym rządzą ludzie. To trend dysponuje tym, jak będzie ta waluta się zmieniała i jak się będzie rozwijała. I tak samo może być z dolarem. Może się okazać tak, że zmieni się władza w Ameryce i to wystarczy tyle, by ludzie wycofywali się z dolara. I nagle dolar spadnie do 2 złotych. Jest taka możliwość. Oczywiście nikt tego wam nie powie, bo po co? I cóż, chcę wam powiedzieć tylko jedno moje doświadczenie. Nie będę tutaj się rozwijał nad tym, co robię, ponieważ w tym momencie staram się uczyć i uczę się, myślę, dosyć, dosyć mocno na temat inwestowania w bitcoiny, gdzie to robić, jak to robić, jak sobie pomóc przez polecanie innym. To jest moim ukochaną rzeczą, bo uważam, że jeśli cały świat był stworzony na programie afiliacyjnym, jeśli cały świat był stworzony na programach partnerskich typu pani w sklepie, jakimś tam okrąglaku sprzedaje warzywa i jeśli ja dostanę 5% za to, że polecę jej klienta, albo dostanę 1% z tego, żeby on do końca życia kupował u niej, za każde jego zakupy, to bym tych klientów kilku znalazł, nawet kilkudziesięciu. Oni zrobili to samo. I ta pani z Okrąglaka po 2-3 miesiącach nie miałaby nic. I to się nazywa w Polsce tylko się to nazywa, w Polsce to się tak nazywa, piramida finansowa. No, niestety. Tak się to nazywa, ponieważ za to ludzie, tak się ludziom wydaje, że tak działają programy afiliacyjne i tak się ludziom wydaje, że działają polecenia. Niestety działa to całkowicie inaczej, kochani. Gdyby polecenie w ten sposób działało, to mogę wam chyba gwarantować, że każdy sklep miałby klientów pod dostatkiem, no bo przecież nie musiałbym, jeśli ja w tym momencie tu, gdzie ja mieszkam, mam w okolicy około 6, może 7 sklepów, takich wiecie, popularnych nazw, nie będę tu wymieniał, bo to jest nieistotne. I jakoś żaden mnie nie, wiecie, nie trzyma mnie przy sobie, tak? Nie mam jakiegoś tam parcia, że muszę iść do tego sklepu. Owszem, czasem jakiś wybieram, bo mi się bardziej podoba, owszem, czasem wybieram jakiś, bo bardziej lubię. Ale nie mam takiego, że idę do jednego, tak? Że idę tylko tu, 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 tu i choćby skały srały, idę tylko do tego. Ale gdybym miał taką kartę i gdybym ja mógł polecić tą firmę, czy ten sklepik innej osobie i mieć z tego jakiś procent, pomyślcie, czy wy byście to zrobili? Jeśli na przykład ktoś zrobi zakupy średnio, powiedzmy sobie, na 200 zł w tygodniu, tak? No myślę, że to jest mało, ale powiedzmy sobie 200 zł, jeśli mówimy o jednym, tak? Czyli w jednym był sklepie monopolowym, w jednym był warzywny i tak dalej, to wszystkie rzeczy byłyby w jednym sklepie, nie musiałbyś chodzić do innych. Myślę, że 200 to jest takie srogie minimum, jeśli byś wydawała. Teraz sobie wyobraźcie, że dostaję 1% od zakupów poleconej mojej osoby do końca życia. Myślę, że to by przekonało osoby do kupowania, a tym bardziej do zakupowania kart. Jeśli na przykład te karty były płatne, to tym bardziej firma by zarabiała na kartach, zarabiałaby na poleceniu, zarabiałaby na tym, że ci polecenia przychodzą, zarabiałaby na tym, że jest więcej klientów, bo dać 1% z zakupu to nie jest tak źle. W porównaniu do tego, że ten klient może przyprowadzić mi 100 następnych, którzy zarobią zakupy za 200 zł, a 100 razy 200 to sobie już policzcie, jakie są kwoty. Naprawdę fajne tysiące i tak samo działają systemy poleceń. Dlatego ja uwielbiam takie systemy, bo za jednorazową pracę, za jednorazowy moje, powiedzmy sobie, mój wysiłek, czyli ja muszę raz kogoś znaleźć, on kupując już tu, zarabiam pieniądze. Oczywiście część to osób przekona, a część to osób oleje. Bo tak to działa, tak? Jedni się tym zainteresują, a drudzy kupią tą kartę, dobra, po tygodniu i tak będą kupować w jakimś innym miejscu, tak? Ale jednak jakiś tam procent osób znajdzie taki, który tą sieć zbuduje. I taka pani Krysia, pani Gienia miałaby nagle, dziwnym fartem, może kilkadziesiąt, może kilkaset tysięcy więcej miesięcznie obrotu, a tym bardziej zysku. Dlatego też działam w różnych programach. Nawet jeśli robię bitcoina, to popieram się na jakichś programach afiliacyjnych, by skorzystać z tego jeszcze bardziej. To jest też takie, jak wiecie, jak przesiewanie przez sita. Tak? Taki lejek sprzedażowy bądź przesiewanie przez sita. Tak? Pierwsze wyrzucamy te grubsze kamienie, potem chcemy coś z tych mniejszych zrobić, coś z tych mniejszych wymyślamy jakieś mozaiki, potem robimy jeszcze mniejsze, robimy z tych mniejszych, nie wiem, płytki, a z tego już w ogóle ziareneczek piasku to robimy szkło, tak?
I tak samo właśnie ja podobnie chcę działać. Chcę każda ta osoba, która do mnie pisze, chcę jej coś zaproponować. Coś, by to nie było takie puste pomaganie, puste proponowanie czegoś, co robi moim zdaniem chyba większość w tym momencie rynku. Startuje jakiś program, bach, polecamy. Startuje coś tam, bach, polecamy. Nieważne, to jest w tej samej branży, czy to jest w tej samym działaniu, czy tak działa tak samo, czy to po prostu inaczej nazywa. Mi chodzi, żeby to było takie rozłożone, tak? Czyli, nie wiem, jedno działa w podziałach zysku, review share, drugie działa na przykład w bitcoinie, trzecie działa w czymś tam, czwarte działa w czymś tak, tak żebyśmy mogli te rzeczy dywersyfikować, to teraz modne słowo, ale dywersyfikować w całkiem innej branży. Bo myślę, że to jest cały klucz. Niebawem będzie mój nowy odcinek Szybkiej Kawy na moim blogu Jakub Żak TV i na moim fanpage'u Jakub Żak, gdzie właśnie powiem o takiej książce Anthony'ego Robbinsa, która jest po prostu skarbnicą wiedzy, ale taką grubą, że po prostu nie mogę jej skończyć czytać. I to właśnie jest w stronę Bitcoina. Dlaczego? Dlatego, że kilkanaście lat temu, kilkadziesiąt lat temu, kilka lat temu, co ja gadam, kilka lat temu odmówiłem mojemu koledze. Powiedziałem, że to nie temat dla mnie, bitcoin to jakieś dziadostwo, to padnie, to jebnie, to w ogóle się rozsypie. A dzisiaj obserwując trend, obserwując jak to działa, jak to wygląda, jak się to rozwija, zrozumiałem jedno. To ja byłem głupi i nie chwyciłem wtedy, jak to się mówi, byka za rogi. Zaryzykowałem, nie spróbowałem, odpuściłem. I tak też dzisiaj, w tamtym tygodniu, jako że przeróżne grania na giełdach i tym podobnych rzeczy już przerabiałem, to dla mnie 10% w miesiąc na giełdzie, myślę, że jak dla wszystkich grających na giełdzie, to jest zarąbisty wynik. Zarąbisty. 10% rocznie, 14% rocznie to jest w ogóle super. Super, ultra super. Ale 10 miesięcznie, wow. I wiecie, co mnie zaskoczyło w Bitcoinie? Zaskoczyło mnie to, że 10% kupiłem Bitcoina tydzień temu za 2200. Dzisiaj ma 2454. Możecie sobie sprawdzić na jakichś stronach, na jakichś giełdach. I co chcę wam polecić dzisiaj? Chcę wam polecić, byście przemyśleli to, co mówią analitycy. Analitycy giełdowi, bitcoinowi, którzy obserwują ten rynek już od lat, przyszłościowo do tyłu i do przodu, mówią, że bitcoin będzie rósł. Może nawet dojść do $1000 za sztukę, a w kontakcie kilkunastoletnim, kilkudziesięcioletnim może dojść nawet do 10 tysięcy za sztukę. To bardzo dużo w porównaniu do tego, że dzisiaj jest to około $600, $500, różnie.
I co chcę Wam polecić? Nawet jeśli macie niewielkie kwoty, 100, 200, może 1000 zł, może czasem ktoś ma więcej, 10, 20, 50 tysięcy i chciałby jakoś je zainwestować, myślę, że warto przyglądać się rynkowi właśnie bitcoina. Warto sobie te pieniądze tam alokować, bo myślę, że może to się przydać w przyszłości. A co jeśli się okaże, że na przykład dzisiaj wydane 2000 zł okaże się w przyszłym roku, nie wiem, 10 tysiącami, bo tak bitcoin skoczy, a wydobycie z niego cały czas zmniejsza się, ponieważ jeśli interesujecie się bitcoinem, wiecie, że co jakiś czas mamy taką, powiedzmy sobie, nie będziemy tutaj używać fachowych nazw, bo i tak nie będzie, to jest nieistotne. Co jakiś czas mamy taki podział, czyli było na przykład kopaliśmy 25 bitcoinów, teraz kopiemy 12,5, potem będzie znowu pół i znowu pół i znowu pół. I to się ma chyba skończyć w 2144, 140 rokiem. I wtedy się już skończy. Będzie już koniec. Nie będzie już kopania bitcoinów, a podaż rośnie. Jest podaż i popyt, tak jak wiemy wszyscy. Więc jeśli jest zainteresowanie cały czas większe, a wydobycie jest coraz gorsze, to musi rosnąć cena. Nie potrzeba tutaj akurat w tej sytuacji moim zdaniem wielkiej filozofii, wielkiej inwestycji, wielkich jakichś tam twórczych pomysłów. Wystarczy to po prostu oglądnąć. I cóż, ja używam takiej giełdy do zakupu tych bitcoinów. Wrzucę wam linka w opisie. Ja używam tej giełdy. Tam założenie konta jest całkowicie darmowe. Z tego, co kupowałem na różnych giełdach, to powiem szczerze, chyba jest, muszę przyznać, że bo Polska, może dlatego też Polska i najlepsza, tak moim zdaniem, jest najszybciej przelewy, wychodzą i wchodzą. I moim zdaniem jest super. Można używać to przez różnych programów. To macie jakieś różne programy, gdzie kupujecie coś bitcoinem, gdzie chcecie sprzedać, kupić bitcoiny, chcecie gdzieś je przelać na jakieś portfele swoje i tak dalej. Myślę, że to jest super miejsce, bądź nawet kupić sobie bitcoiny, by leżały. Myślę, że naprawdę to ciekawy temat. Przyglądnijcie się temu. Oczywiście, jeśli chcecie działać w takich programach właśnie typu polecających, typu właśnie pani Okrąglaka, żeby polecić, żeby mieć z tego jakieś pieniądze. Są też takie programy na bitcoina, które działają naprawdę bardzo mocno. Jeśli chcecie, to możecie mi oczywiście napisać, ja wam chętnie to powiem, jak to w tym momencie ja z tego zarabiam. Może nie są to jakieś pieniądze, ale kilkaset, może kilka tysięcy tygodniowo z tego wpadnie. Oczywiście to jest do nauczenia. Co fajne to jest to też te systemy działają na oparciu na binarce, a więc nie trzeba się za bardzo natrudzić, bym powiedział, żeby te pieniądze zarobić. Tak więc polecam wam przyglądać się Bitcoinowi. Mam nadzieję, że to krótkie wideo, to krótka moje przeżycie, moja porada, moje przeglądnięcie rynku i tego, jak to ja o tym, co o tym myślę, coś Ci pomoże w tym, by podjąć swoją decyzję, by może zacząć inwestować w Bitcoina, by może zacząć gdzieś sobie go kupować, bądź gdzieś go sobie inwestować. Pozdrawiam Cię serdecznie, Jakub Żak. Cześć.